trzydziestego marca o czwartej czterdzieści sześć, tutaj przechodzimy w bardziej poranny tryb, ale będzie to koniunkcja Merkurego z Neptunem, która będzie oddziaływała przynajmniej przez cały ten dzień, więc tutaj nie mówimy o kilku godzinach. Ona jest też wymieniona w kalejdoskopie horoskopowym na końcówkę marca, ale tutaj oczywiście jeszcze kilka słów o niej powiem dla Was. Merkury retrogradujący w koniunkcji z Neptunem w Rybach przyniesie chaos w komunikacji, dezorientację i trudności z logicznym myśleniem. To taki dzień, kiedy łatwo wsiąść do niewłaściwego autobusu albo pomylić zjazdy na autostradzie. To czas wzmożonej intuicji, ale też podatności na iluzje, nieporozumienia i dezinformacje. Myśli błądzą, a słowa ulegają zniekształceniu. Z jednej strony sprzyja to twórczości i głębokim wglądom, a z drugiej prowadzi do rozczarowań i zagubienia w codziennych sprawach. W horoskopie urodzeniowym koniunkcja retrogradującego Merkurego z Neptunem, w jakimkolwiek już wtedy znaku, bardzo silnie pogłębia wewnętrzne procesy myślowe, czyniąc je intuicyjnymi, refleksyjnymi i nierzadko oderwanymi od rzeczywistości. Osoba z tym aspektem ma niezwykłą wyobraźnię i zdolności twórcze, ale też gubi się w myślach, zapomina o rzeczach praktycznych i myli fakty z fantazją. Trudno jej logicznie powiedzieć, co myśli, ponieważ jej sposób komunikacji jest bardziej oparty na skojarzeniach i emocjach niż na strukturze i precyzji. Powoduje to, że ludzie czasem jej nie rozumieją, ale jednocześnie sprzyja zdolnościom literackim, poetyckim, a nawet medialnym czy parapsychologicznym. Jednak trzeba świadomie unikać manipulacji, samooszukiwania się i nieporozumień. Czy to Twój aspekt urodzeniowy? Wejdź na stronę, wygeneruj swój kosmogram i się przekonaj.